Witamy w odcinku 35. Dzisiaj o aktywnej korekcji współczynnika mocy zasilaczy impulsowych. Zajrzyjmy do wnętrza zasilacza impulsowego bez APFC. Typowo na wejściu takiego zasilacza będziemy mieli elementy filtrujące, może być tutaj także pasywna korekcja współczynnika mocy, elementy zabezpieczające, a także mostek prostowniczy i kondensator elektrolityczny, na którym będziemy mieli wyprostowane napięcie sieciowe. Dalej oczywiście będziemy mieli elementy przetwornicy, wyjście DC, ale dzisiaj przyjrzymy się, w jaki sposób pod względem power factor współczynnika mocy będzie widziana taka przetwornica, taki zasilacz od strony sieciowej, od strony zasilającej. Więcej o mocy czynnej, biernej i pozornej znajdziecie w odcinku 28. Dość kompaktowy odcinek, znajdziecie tam także informacje o współczynniku mocy PF Power Factor. Na wejściu napięcie sieciowe wynosi dzisiaj ponad 228 V. Za mostkiem na kondensatorze wyprostowane napięcie sieciowe 312 V, napięcie stałe. Sprawdzamy napięcie na kondensatorze oscyloskopem, rzeczywiście ma stałą wartość, tak powinno być. Natomiast jeżeli obciążymy zasilacz, pojawią się tutaj niewielkie wahania napięcia. Z układu pobieramy prąd 1 A przy 12 V. Od strony sieci widać mamy tutaj współczynnik mocy 0,51, dość słaby. Pojawi się tutaj moc bierna, pojemnościowa. Niektórzy odbiorcy muszą płacić za pojawienie się takiej mocy. Nie mamy tutaj aktywnej korekcji współczynnika mocy. Moc czynna wejściowa 13,8 W, napięcie zasilające 225,5 V, prąd wejściowy 117 mA, czyli mamy jakieś 26 V mocy pozornej. Na pewno pojawi się tutaj moc bierna pojemnościowa. Współczynnik mocy dość słaby. Zobaczmy, jaka sprawność. Sprawność to już zupełnie co innego. Sprawność przetwarzania takiego układu na wejściu 13,8 W, na wyjściu 12 W, czyli dość dobra sprawność zasilacza przy takim prądzie 86%. Po lewej obserwujemy współczynnik mocy na wejściu, po prawej prąd wyjściowy zasilacza, a po środku ślad na oscyloskopie. Niebieski wykres to kształt prądu, żółty to oczywiście sinusoida napięcia zasilającego. Będziemy zwiększali prąd wyjściowy na zasilaczu. Widać, prąd rośnie, zmienia się kształt prądu wejściowego, zmienia się współczynnik mocy. Co ciekawe, polepsza się współczynnik mocy przy wyższym prądzie. Widać tutaj przesunięcie przebiegu prądu względem napięcia. No i ciężko tutaj mówić o sinusoidzie prądu. Jest to dość odkształcony przebieg, także poza mocą bierną, pojemnościową będziemy mieli także tutaj odkształcenia i harmoniczne, niekorzystne produkty wprowadzane do sieci energetycznej. Wnętrze zasilacza ATX z aktywną korekcją współczynnika mocy. Wejście wygląda podobnie, wiele elementów filtrujących, elementów zabezpieczających, a także mostek prostowniczy zasilający kondensator elektrolityczny zasilacza. Ten kondensator jest współdzielony przez dwie przetwornice, główną, zasilacz o dużej mocy i drugą przetwornicę standby plus 5 V. Po prawej obserwujemy prąd wyjściowy zasilacza, po lewej współczynnik mocy na wejściu oraz kształt prądu wejściowego, ślad niebieski i żółty ślad napięcia zasilającego, sinusoida napięcia zasilającego. No i zwiększamy prąd wyjściowy. Widać, że tutaj gwałtownie polepszył się współczynnik mocy. Pojawia się jakaś aktywna korekcja. No, na razie działa to dość słabo. Współczynnik 0,7, przebieg dość mocno zniekształcony, 5 amperów na wyjściu. No, widziałem lepsze korektory współczynnika mocy, ale już przy 7 amperach mamy współczynnik 0,95. Kształt przebiegu prądu zaczyna pokrywać się z napięciem. Gdy prąd rośnie 12 amperów, już mamy 0,99, już mamy współczynnik 1. Także korekcja współczynnika tutaj widać aktywnie działa. Stara się symulować obciążenie rezystancyjne, gdzie mamy prąd i napięcie na wejściu w fazie. Przetwornica główna wyłączona, przetwornica standby działa, napięcie na kondensatorze 310 V, wyprostowane napięcie sieciowe. Włączamy przetwornicę główną i obserwujemy napięcie na kondensatorze. Widać gwałtowny wzrost napięcia. No, widać uruchomił się układ korekcji współczynnika PFC. Tak wygląda napięcie na kondensatorze za mostkiem prostowniczym po uruchomieniu korektora PFC. Widać takie cykliczne wahania napięcia, które ich amplituda zwiększa się po zwiększeniu obciążenia zasilacza. Podwyższenie napięcia na kondensatorze spowodowane jest pracą przetwornicy Step Up, będącej elementem korektora PFC. Tutaj mamy indukcyjność przetwornicy, następnie diodę i diodę i tranzystor na radiatorze. Elementy przetwornicy podwyższającej. Przetwornica Step Up pozwala na modulację prądu pobieranego przez układ. Tutaj mamy mostek prostowniczy i plus połączony z diodą, która następnie trafia na kondensator elektrolityczny. Gdy pracuje korektor współczynnika mocy, to dodatkowo wykorzystujemy tutaj indukcyjność, która kluczowana jest przez tranzystor na radiatorze i następnie impulsy napięcia trafiają na szybką diodę i na kondensator elektrolityczny. Tak zwiększane jest napięcie na kondensatorze elektrolitycznym, a jednocześnie możemy modulować prąd pobierany przez układ zasilacza. Zobaczmy, gdzie prowadzą ścieżki od sterowania tranzystorem i tutaj śledząc układ ścieżek natrafiamy na układ CM6805.
Nota aplikacyjna układu CM6805. Zobaczmy, że mamy tutaj kilka wejść. Wejście napięciowe wykorzystujące napięcie na kondensatorze wyjściowym, a także połączone tutaj z obwodem opisanym jako boost follower, który połączony jest z wyjściem prostownika. Następnie mamy wejście pomiaru prądu połączone z rezystorem, który mierzy prąd w tym obwodzie. Spadek napięcia na tym rezystorze zależy od płynącego prądu wejściowego. Następnie mamy wyjścia, mamy tutaj PFC out. Jest to sterowanie tranzystorem kluczującym indukcyjność i sterowanie przetwornicą step up ładującą kondensator wyjściowy, z którego energia wykorzystywana jest przez przetwornicę DC-DC zapewniającą napięcie wyjściowe całego zasilacza. No i znów mamy kolejne wyjście układu PWM out sterujące tranzystorem kluczującym prąd tutaj w tej części pierwotnej. Na części wtórnej mamy diody prostownicze, szybkie i mamy napięcie wyjściowe układu, napięcie stałe zasilacza, które z kolei poprzez sprzężenie z wykorzystaniem optoizolacji znów trafia na układ, czyli stabilizacja napięcia wyjściowego. Także zobaczcie, jeden układ zapewnia zarówno sterowanie korekcją współczynnika mocy, jak i całą przetwornicą zasilacza. W tym odcinku to już wszystko. Zajrzyjcie do odcinka 28 o mocy czynnej, biernej i pozornej. Napiszcie w temacie, do którego link jak zwykle w opisie, jakie widzieliście układy pasywnej lub aktywnej korekcji współczynnika mocy. Dzięki za oglądanie, miłego dnia.